Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie. Ślepe śledztwo, zabić Papałę. Podcast Sylwestra Latkowskiego. To ostatni odcinek pierwszej serii podcastu Ślepe śledztwo w sprawie zabójstwa generała Marka Papały. Zapewniam, że na tym nie koniec, sprawy nie odpuszczę. Oczywiście wszystkich odsyłam do książki. Także wydany został audiobook. Spokojna lektura tej książki na pewno pomoże Państwu zrozumieć, dlaczego w tej sprawie stało się to, co się stało. W ostatnich odcinkach dużo miejsca poświęcałem przełomowej sprawie zabójstwa generała Marka Papały analizie kryminalnej, która wypunktowała błędy w śledztwie. Zapytałem o nią osobę, która wykonywała część czynności przy sprawie i znającą osoby występujące w wątkach poruszanych w analizie kryminalnej. Usłyszałem, że także analitycy, jak i krytykowana przez nich grupa generał zatraciła obiektywizm. Zamiast na chłodno wypunktować słabości śledztwa, braki w poszczególnych wątkach, ponieważ uznali, że zabójcą jest Patyk, wagę wszystkich innych wątków umniejszali. Można powiedzieć, że analiza została napisana pod tą właśnie wersję. Wersję Patyka. Mój rozmówca nie kwestionuje, że mają rację, ale na pewno w tej analizie brakuje chłodu, jaki powinien być. Oni w sumie pisali akt oskarżenia Patyka, a chyba nie o to chodziło. Póki nie zbadamy należycie wszystkich wątków, nie ma co mówić o tym, że dana wersja jest tą właściwą, tą pewną. Analitycy nie skupiali się na tym, że w śledztwie wiele tropów i wątków nie zbadano, bo był zakaz góry, a dzielna ekipa posłusznie kładła uszy po sobie. Zespół analityków kryminalnych sam zauważa, że analiza materiałów operacyjnych nie wyjaśniła wątpliwości, jakie powstały w trakcie analizowania sprawy procesowej. Zebrany materiał nie wskazuje, jakim motywem kierował się sprawca, strzelając do Marka Papały, a tym samym nie da się odpowiedzieć na pytania, czy zabójstwo dokonano na zlecenie, kto jest faktycznym zleceniodawcą, jak w takim wypadku przebiegał proces decyzyjny, kto dokonał zabójstwa. Jeśli chodzi o potencjalnego zleceniodawcę, w książce jest o nim mowa. Zaznaczam, Potencjalnego, ponieważ z uwagi na to, że śledztwo zostało prowadzone tak, a nie inaczej, nie wiemy nawet, czy jest to słuszny kierunek, słuszne wskazanie tej, a nie innej osoby. Kiedy rozmawiałem z nim, tak, spotkałem się, wielokrotnie z nim rozmawiałem, stwierdziłem, że największe pretensje powinien mieć do grupy generał, do szefowej grupy generał, ponieważ to ona doprowadziła do sytuacji, że zamiast wyjaśnić kwestię jego osoby, jest jak jest. Zawsze ten cień będzie nad nim wisiał.
Otóż dlaczego generał policji Marek Papała spędza weekendy poza domem? On po prostu egzystuje na zwykłej działce poza Warszawą, gdzie no, zwykły, no, jakiś osoba taka normalnie funkcjonująca niekoniecznie chciałaby tam te weekendy spędzać. Marek Papała przynajmniej od września 1997 roku nie funkcjonował normalnie, bez zażywania środków farmakologicznych, uspokajających, tego typu środków.
Jak w takiej sytuacji można mówić, że sprawę wyjaśniono do spodu? W tym miejscu należy postawić pytania. Kto za to wszystko odpowiada? Czy śledztwo wyczerpało możliwości?
Siedziałem z Michną, jak usłyszeliśmy, że coś takiego się stało, to ja mówię: Jasiu, jadę na miejsce, zobaczę, jak oni to wszystko organizują. I nigdy się nie mogę dowiedzieć od kogoś, na czym te błędy miały polegać.
Pamiętam tylko moją refleksję, jak czytałem te akta pierwszy raz, ten pierwszy tom, który jest według wszelkiej sztuki najważniejszym tomem, że nawet w tym tomie było widać chaos, brak decyzji, brak kompetencji.
Dżungla. Tak miał w 2000 roku powiedzieć prokurator Mierzewski, gdy zapytano go, jaki jest stan śledztwa w sprawie zabójstwa generała Marka Papały. Prokurator Mierzewski to ten prokurator, który rzeczywiście nadzorował od początku sprawę i tak naprawdę za nim odpowiada, bo policja jest mu podległa. Szefowa grupy generał nic by nie zrobiła, gdyby on się po prostu postawił jej, gdyby zaczął może czasami wykonywać takie, a nie inne ruchy. A tak mamy sytuację, że jeden na drugiego zwala winę.
Na każdej stronie opisu zdarzały się dwa, trzy pytania, na które później trudno było znaleźć odpowiedź. Taka rzecz po upływie czasu, możliwość znalezienia tego, co można znaleźć na miejscu przestępstwa, po upływie pewnego czasu staje się już nieodwracalnie utracona.
Czy przez kolejne lata coś się zmieniło? Im głębiej wchodzi się w ten świat, tym bardziej właściwie wydaje się określenie dżungla, której nawet nie wiadomo, czy można wykarczować ścieżkę prowadzącą do jakiejkolwiek drogi.
Na początku przyjęto 12 wydarzeń. I nie wszystkie w moim przekonaniu wątki były poprowadzone z należytą starannością, z taką samą energią Dlatego, że kilka z tych wątków nie pasowało w ogóle do przyjętej koncepcji.
Generał Józef Semik, gdy go pytałem o to, czy śledztwo wyczerpało możliwości, odpierał krótko: nie. Do śledztwa wraca się po 20 latach, okazuje się, że są wątki, które zostały pominięte, słabo zrealizowane, albo prowadzący jest na tyle przywiązany do własnej wizji zdarzenia, że je pomija. W trakcie, jak on funkcjonował w Komendzie Głównej, próbowano z tym wojować. Potem zarzucano między innymi jemu i innym, że chcieli sprowadzić śledztwo na manowce.
Otrzymaliśmy parę informacji istotnych moim zdaniem, ciekawych informacji z pionów operacyjnych. One były przekazywane generalnie albo dla zespołów policyjnych, które poruszały się lepiej w tym środowisku, którego dotyczyły informacje. No i wiem, że wszystkie były sprawdzone, natomiast co do jakości sprawdzania tych istotności tych wątków, no, pewne uwagi moi oficerowie mieli.
Prokurator
Przez lata pytałem decydentów w prokuraturze i policji, dlaczego śledztwo zatrzymało się w jednym miejscu. Kto weryfikuje śledczych? Były zastępca prokuratora krajowego Kazimierz Olejnik tak mi odpowiedział. Przede wszystkim przeczytał raport policyjnych analityków, ten pierwszy wykonany w 2002 roku. Ten raport jest olbrzymi, ma kilkadziesiąt stron. Potem przeczytał akta prokuratorskie. Co stwierdził? W aktach brakuje tego, co jest w raporcie. Dlatego dokoptował panią prokurator Grześkiewicz, by pilnowała papierów. To znaczy pilnowała prokuratora Jerzego Mierzewskiego. Jest coś takiego negatywnego w pracy policyjnej i prokuratorskiej, jak ktoś za dużo zajmuje się tym samym tematem, to się sam nakręci, zaindykuje, wbije sobie do głowy pewne sprawy, staje się niereformowalny. Prokurator Olejnik chciał mieć kogoś ze świeżym spojrzeniem. Zdał sobie sprawę, co za raban będzie, co się podniesie za raban, jeśli odsunie prokuratora Mierzewskiego. Dał więc prokurator Grześkiewicz, by go pilnowała i uznał, że to wystarczy, że sprawa pójdzie dalej. Jak się okazało, niestety nie poszła dalej. Generał Józef Semik dodawał w rozmowie ze mną, że zazwyczaj tworzy się zespół koherentny, tak samo powinno być w prokuraturze, a w tym śledztwie tego nie ma. Jest jeden referent i jest tylko jedno spojrzenie. Powinno być co najmniej dwóch niezależnych referentów, być może mieliby różne spojrzenie na materiał dowodowy. To jest słabość prokuratora prowadzącego. To on rozdzielał karty, mówił, co ma robić Urząd Ochrony Państwa, a co policja. Jak nie potrafił tego rozdzielić, to się powinien wyłączyć ze sprawy.
Ostro komentował śledztwo Semik. Zarzucał mu, że Mierzewski nie chce tego robić, nie chce tak naprawdę podnosić odpowiedzialności i zrzuca wszystko na tak zwane naciski. Semik się dziwił, jakie naciski? Niech powie, jak nadzorował to śledztwo. Czy był je w stanie nadzorować? Kto go naciskał? Semik pytał, czy słuchał, co mu opowiadali kolejni policjanci i funkcjonariusze. Z kolei Janusz Kaczmarek, ówczesny prokurator krajowy, stwierdził: Mierzewski, jak mówią jego współpracownicy, miał luźny stosunek do swoich zwierzchników. Tym bardziej dziwiła go uległość, którą prezentował czasami podczas tej sprawy. Policjant, jeden z byłych szefów Biura Przestępczości Zorganizowanej, tak powiedział: bardzo porządny prokurator, ma jednak nieznośną cechę. Jak się uparł, to nie uznawał argumentów innych osób prowadzących śledztwo. Nie można z nim było dyskutować, rozważać, dochodzić do wspólnych wniosków. Mówił wtedy, ale zobacz, to jest to, i szedł jak uparty koń z klapkami na oczach.
Prokurator prowadzący sprawę uderza i robi wojnę z służbami specjalnymi o udostępnienie mu niezbędnych materiałów do prowadzenia śledztwa.
Główny prokurator prowadzący śledztwo skarżył mi się wtedy gdzieś na jesieni 2001 roku, że urząd pod poprzednim kierownictwem nie udostępniał mu pewnych materiałów.
W końcu jest ta decyzja. No ale chyba jest nie w porządku, że ten, który walczył o te materiały tak bardzo, które były mu przydatne, nie zapoznał się z tymi materiałami.
Mam tu odmienną wersję. Pan prokurator Mierzewski twierdzi, że ze wszystkimi dokumentami się zapoznał. Dano mu natomiast do zapoznania się z dokumentami, z których nawet nie mógł sporządzić notatek.
Mogli się zapoznać na miejscu prokuratorzy z dokumentacją, mieli możliwość zrobienia z tego notatek i wyciągów, jeżeli by one były potrzebne do prowadzenia śledztwa.
On oświadczy prokuratorowi krajowemu, że zapoznał się z aktami.
No to kłamie. To jest bardzo proste, to kłamie. Co mam panu powiedzieć? Jeszcze raz powtarzam. Na dzień odejścia mojej z dnia 2005 roku, lipiec, pan Mierzewski nie zapoznał się ze wszystkimi materiałami, o które prosił.
Jest jednak jedna osoba, to Małgorzata Wierchowicz. Właściwie wszyscy moi rozmówcy byli bezlitośni w ocenie jej osoby, w tego, jak funkcjonowała, jak działała, jak prowadziła to śledztwo. Przede wszystkim zarzucali jej wydobywanie świadków z kryminałów, wydobywanie zeznań, które służyły jednej hipotezie, co wiadomo jak się skończyło, blamażem w sądzie. W książce przeczytacie więcej na temat tych osób, które prowadziły tak, a nie inaczej śledztwo. Problem świadków. Problem świadków wydobywanych z kryminałów to główny problem tego śledztwa. Wiarygodność tych świadków zawsze stanowiła i stanowi największy problem. Główni świadkowie to przestępcy, w tym mordercy.
Najbardziej podatni na wpływy śledczych, walczący o to, by skrócić sobie wyrok, polepszyć warunki bytowe w zakładzie karnym. Z czasem maleje wiarygodność świadków. To przez brak wiarygodności świadków doszło do porażki i w jednym śledztwie, i w drugim. Przypomnę, oba zakończone klęską w sądzie.
I faza, w której zajmują się tam policjanci, którzy zajmują się jakby papałą, ale zajmują się też wieloma innymi sprawami, no, powodowała moje osobiste rozdrażnienie. Mówiłem wówczas szefom policji, że w moim przekonaniu przede wszystkim należałoby ściągnąć najwybitniejszych do Legionowa policjantów z całego kraju, specjalistów od zabójstw i dać im tylko to jedno zadanie.
Paweł Biedziak, były rzecznik Komendy Głównej Policji, stwierdził, że popełniono błędy w tym śledztwie. Najpierw śledztwo prowadziła Komenda Stołeczna Policji. W tej fazie docierały sygnały, że Mazur po przesłuchaniach odwiedza znajomych w komendzie. Biedziak mówił szefom policji, radził, żeby przede wszystkim ściągnąć do Legionowa najwybitniejszych policjantów z całego kraju, specjalistów od zabójstw i dać im tylko tą jedną sprawę. Dobry pomysł, prawda? Dlaczego nie zrealizowany, skoro były tak głośne deklaracje, że jest to sprawa honoru? A jak się okazuje, w sumie postępowano przy tej sprawie dość standardowo. Policjanci spoza Warszawy nadaliby impet temu śledztwu, byliby uwolnieni od Warszawki, wszelkich powiązań Warszawki tamtych lat. Bardzo złej Warszawy z bardzo złą policją, to trzeba zaznaczyć. Na nich nie działałyby nazwiska, które mogą blokować śledztwo. Zbyt często przechodzono do porządku dziennego nad takimi postawami, jak zaprezentował to na przykład dyrektor Biura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej Ryszard Borucki. Kiedy wezwano go na przesłuchanie w sprawie zabójstwa Marka Papały, powiedział: „Chcę żyć, dlatego nic nie powiem”. Poważnie, jeden z ważniejszych policjantów mówi coś takiego i to uchodzi? To znaczy co? Policja to mafia? Jego szefowie to mafia? Jego najbliżsi pracownicy to policyjna mafia? Tak jest?
Takie deklarowanie, że jest to sprawa honoru, a postępowanie przy tym dość standardowe, no takie jak przy innych zabójstwach, jakby nie powodowało, że była strata czasu.
Marek Biernacki, były szef MSWiA, mówił: to dziwne, brakowało woli zwycięstwa, gdy z ręki bandytów ginie zwykły policjant, to wszyscy koledzy powinni zrobić wszystko, żeby wykryć mordercę.
Policjanci.
Tym bardziej, gdy ginie generał, ich szef. Oczywiście, że wytknąłem Markowi Biernackiemu, że to on także odpowiada za to śledztwo, za czas, kiedy był szefem i powinien coś zrobić z tą sprawą. Biernacki tłumaczył mi się, dlaczego nie miał odwagi samodzielnie podjąć decyzji o zmianie ekipy śledczej i dlaczego jego następcy mieli ten sam problem. Każda zmiana byłaby odebrana jako polityczna. Jeśli by nastąpiła zmiana ekipy, to wtedy powiedziano by, no tak, zmieniają ekipę, bo obecna jest blisko wykrycia sprawców. Zawsze zresztą dostawaliśmy informację, że już blisko, że materiał dowodowy jest zebrany. Powiem tak, od polityka wymaga się jednak odwagi. Większej odwagi niż od dziennikarza, od państwa. I raczej on nie powinien zachowywać się koniunkturalnie i tłumaczyć się tym, co powiedzą inni. To nie powinno paraliżować go do podjęcia wyraźnych decyzji. Decyzji, które by spowodowały być może to, że dzisiaj byśmy wiedzieli, kto zabił generała Marka Papały. I oczywiście to nie Marek Biernacki odpowiada za to śledztwo, za to, że było jak było. On ma tylko odwagę powiedzieć o tym, co innych spotykało, co inni mieli w głowie, by na przykład nie podejmować decyzji o zmianie ekipy śledczej.
Badanie.
Każda zmiana byłaby odebrana jako zmiana polityczna, ponieważ zawsze dostawało się informację, że już blisko, że już materiał dowodowy jest zebrany. Jak następuje zmiana, to w tym momencie się mówi, że no tak, zmiana jest, bo oni są blisko wykrycia śledztwa. Są to decyzje bardzo ryzykowne i bardzo decyzje trudne. Być może do takiej decyzji by doszło, gdyby nie pewien przełom w śledztwie, który nastąpił. Gdybyśmy nie dostali tej informacji, że bezpośrednio ze zabójstwem jako cyngle, czy osoby, które nagrywały cynglów, stał Niemczyk i Bogucki, do tej zmiany by doszło.
Myślę, że gdyby dzisiaj Marek Biernacki miał możliwość nadzorowania śledztwa, czyli nadzorowania policji, na pewno by już nie uległ tym naciskom, które wtedy dla niego wydawały się na tyle ważne, że trzeba je było rozpatrzeć, a na pewno też by nie reagował na wrzutki, jakie bardzo często ekipa śledcza dokonywała, mówiąc o kolejnym przełomie.
W pewnym momencie przeczytałem gdzieś w gazecie, że gwarancją sukcesu tutaj jest dwóch policjantów. Jeden z nich prowadzić miał sprawę Jaroszewiczów. Jeżeli rekomendacja tutaj w postaci prowadzenia sprawy zabójstwa Jaroszewiczów jest rekomendacją pozytywną, no to Na te zeznania świadków też mam prawo patrzeć tak troszeczkę pod kątem niedowierzania.
Więc kto odpowiada za tak skandalicznie prowadzone śledztwo? W drugim tomie analiz, tym dotyczącym czynności operacyjnych, już na pierwszej stronie pada zarzut, który powinien skutkować postępowaniem dyscyplinarnym wobec Małgorzaty Wierchowicz. Materiały operacyjne nie są skatalogowane i opisane w postaci sporządzonych wykazów dokumentów, czy też spisu dokumentów zebranych w materiałach operacyjnych. Taki stan rzeczy uniemożliwił precyzyjne odnoszenie się do opisywanych dokumentów. Czytamy w podsumowaniu analityków kryminalnych. Kiedy pytałem analityków, o co chodzi, mówili wprost. Brak wpisu do ewidencji dokumentu oznacza, że może być w każdej chwili zniszczony, zmieniona może być jego treść i nie ma wiedzy, komu został udostępniony. Obie analizy są porażające i kompromitujące dla organów ścigania. Pamiętajmy, szefowa grupy generał nie działała w próżni. Działała z innymi, ktoś nad nią także był i ktoś ją miał obowiązek nadzorować. Po artykule Śledztwo patykiem pisane, tajemnica śmierci Papały, odbyłem kilka mocnych rozmów z decydentami w policji i prokuraturze. Lęk przed dalszymi publikacjami obnażającymi nieznaną stronę tego niby najważniejszego honorowego śledztwa w Polsce, pokazującymi inną wersję śledczą w sprawie, doprowadził do tego, że rozwiązano grupę generał, a szefową Małgorzatę Wierchowicz z honorami odesłano na emeryturę. Nie, nie, nie rozliczono jej, wysłano ją z honorami na emeryturę. Powstała nowa grupa śledcza w Komendzie Głównej Policji, podlegająca prokuraturze w Łodzi. Nie przeszkadzało to nikomu, że toczył się proces przed sądem w Warszawie. Doszliśmy do schizofrenicznej sytuacji, że w pewnym momencie sprawą zajmowały się dwie prokuratury, które miały dwie różne wersje. Warszawa obstawała przy wersji z Ryszardem Boguckim i Edwardem Mazurem, a według łódzkiej prokuratury to Igor M., pseudonim Patyk, zastrzelił Papałę w trakcie próby kradzieży jego Daewoo Espero o wartości co najmniej 31 tysięcy złotych. Wraz z Igorem M. oskarżono 6 osób, którym zarzucano kradzieże w końcu lat 90. kilkudziesięciu samochodów osobowych. Trzem z nich zarzucono także usiłowanie dokonania rozboju wobec Papały. Obie wersje padły przed sądami. Oskarżeni zostali uniewinnieni. W październiku 2020 roku, po 5 latach procesu, sąd uniewinnił Igora pseudonim Patyk, od wszystkich postawionych mu przez łódzką prokuraturę zarzutów, w tym głównego zarzutu zabójstwa byłego szefa policji Marka Papały. Pozostałe 6 osób oskarżonych sąd również uniewinnił bądź zdecydował o umorzeniu postępowania. Oczywiście nikomu z prowadzących śledztwo włos z głowy nie spadł. Ostatnio w rozmowie z dziennikarzem Superwizjera TVN Małgorzata Wierchowicz pomniejszała swoją rolę i zwalała odpowiedzialność na prokuratorów. Słusznie, bo to oni podejmowali ostateczne decyzje. Słowa prokuratora Jerzego Mierzewskiego, który stwierdził, że przegrana w sądzie to jego klęska, nie załatwiają sprawy. Prokuratorzy z Łodzi także ucichli, nie wytłumaczyli swojej klęski.
Oczywiście wszystko jest możliwe. Można do wszystkiego wrócić, ale musiałby powstać zespół śledczych, ludzi, którzy faktycznie posługiwaliby się pewnymi kanonami działania i bardzo chłodno podchodzili do każdego jednego wątku. Należałoby dokonać kwerendy wszystkich materiałów, jakie zostały zgromadzone.
Kto rozliczy śledztwo w sprawie zabójstwa generała Marka Papały? Dokona bilansu, przejrzy je, oceniając popełniane błędy, czy w wymiarze sprawiedliwości znajdzie się ktoś na tyle odważny, by podjąć zdecydowane działania w sprawie śledztwa, które tylko od czasu do czasu odżywa w mediach. Nieważne, że mamy już do czynienia z przedawnieniem. Ważne jest to, by w tej sprawie prawda wygrała, by było to nauczką dla wszystkich, że państwo nie odpuszcza. Nie odpuszcza tego, że zabija się szefa policji. Te pytania wielokrotnie stawiałem w filmie, książce, w artykułach prasowych. Oczywiście nic się nie działo. Dzisiaj publikacja książki także jest milczana.
Co tak naprawdę polski wymiar sprawiedliwości wykazuje jakby całkowitą bezradność w tej sprawie? Bo
Nie wiem, bo mi się zdaje, że śledztwo w sprawie Papały ma też chyba aspekt polityczny. I tam, gdzie polityka miesza się z prawem, tam zawsze jest niedobrze.
Dzisiaj każdy chce mieć święty spokój, każdy chce zapomnieć o tej sprawie. Właśnie dlatego zrealizowałem ten podcast, właśnie dlatego napisałem książkę. Sięgnijcie po nią po to, żeby nie zatarto śladów pamięci o tej ważnej sprawie. Ważnej, bo jeśli zwykły obywatel ma się czuć bezpiecznie, to musi mieć gwarancję, że policja i prokuratura działa skutecznie. Skoro nie jest w stanie rozwiązać sprawy najważniejszego policjanta w kraju, to jak ma rozwiązać sprawy zwykłych ludzi?
Przeczytajcie blokowaną, niewygodną dla wielu książkę o skandalicznym śledztwie w sprawie generała Marka Papały. Dostępny jest także audiobook. Nie pozwólmy, aby zadeptano ślady w pamięci o tej sprawie.